Mamy wstępne porozumienie między rządem a Polską Grupą Górniczą o zamykaniu kopalń tej grupy do 2049 roku. To porozumienie nie dotyczy wszystkich kopalń w Polsce, ale 2049 rok to wcale nie musi być cezura odejścia od węgla w Polsce. Odejście od węgla w Polsce może nastąpić szybciej na skutek czynników rynkowych, bo jeżeli pozostawilibyśmy węgiel niewidzialnej ręce rynku, to można się spodziewać, że zszedłby on z miksu energetycznego w Polsce nawet w latach 30. XXI wieku i pewne zastrzeżenie to polityka energetyczna państwa. Znów zastępowanie floty węglowej nowymi źródłami nie nastąpi z dnia na dzień, dlatego trzeba pewną rezerwę węglową, rezerwę strategiczną zostawić i tak rozumiem plan stworzenia Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego, czyli takiego hospicjum dla elektrowni węglowych, które będą jeszcze przez kilkadziesiąt lat w systemie, nie będą działały rynkowo, będą dotowane przez państwo po to, aby nie zabrakło energii w żadnym gniazdku w Polsce, ale już nie będziemy udawać, że one są konkurencyjne. Będą rezerwą strategiczną, która da bezpieczeństwo dostaw. Tymczasem oprócz nich będą się rozwijać nowe branże energetyki, które będą już rentowne, odnawialne źródła energii i miejmy nadzieję także energetyka jądrowa. Nie każda kopalnia jest warta dotowania. Trzeba obliczyć, które rokują na kilkanaście lat pracy i które warto utrzymać przy życiu. Na pewno nie wszystkie zakłady są do uratowania. Pierwsze, jak na przykład w Rudzie Śląskiej, będą przeznaczone do zamknięcia i nie ma co mydlić oczu. Takie zmiany są nieuniknione. Warto pomyśleć o alternatywie dla miejsc skrajnie uzależnionych od gospodarki węglowej, jak na przykład Ruda Śląska. Już teraz musimy mieć plan, jakie miejsca pracy tworzyć w miejsce starych, czarnych. Niech to będą zielone, niebieskie czy tęczowe miejsca pracy, niech to będzie elektromobilność, ale już teraz powinny powstać plany, które pozwolą skonsumować środki unijne właśnie na transformację regionów pogórniczych po to, aby górnicy i ludzie związani z sektorem węglowym widzieli jasną alternatywę na przyszłość.